To, co się dzieje dzisiaj z budową pętli miejskiej, która otwiera cały nowy obszar pod przemysł i usługi, gdzie już wcześniej mamy uchwalony miejscowy plan zagospodarowania dzielnica przemysłowa 2. Te tereny będziemy konsekwentnie uzbrajać po to, żeby mogły się tam instalować różne małe, duże, średnie firmy. System ulg podatkowych, o którym tu już wcześniej powiedziałem, dla każdego, dla małego przedsiębiorcy zatrudniasz dwie osoby, rok czasu nie płacisz podatku od nieruchomości. Zatrudniasz 50 osób, nie płacisz 4 lata, zatrudniasz 10 osób, nie płacisz 3 lata. To jest bezpośredni instrument, którym dysponuje miasto. W podatku dochodowym nie mamy nic do powiedzenia, to minister finansów nie my. I kolejna sprawa. Dzisiaj, żeby przedsiębiorca mógł się swobodnie na tym naszym rynku poruszać, trzeba mu trochę pomóc w relacjach z różnego rodzaju urzędami i podmiotami. I takie sytuacje u nas się zdarzają. Wiele takich firm, które na rynek ciechanowski weszły, prowadziliśmy za rękę, pomagając im załatwić cały szereg różnego rodzaju pozwoleń, zezwoleń, między innymi w starostwie powiatowym, które nie bardzo jest przyjazne akurat w tym zakresie. W tej chwili mamy, proszę Państwa, dwie poważne firmy, które rozpoczynać będą w przyszłym roku inwestycje w Ciechanowie. One dadzą między 250 a 300 miejsc pracy. Te firmy inwestują, czy będą inwestować na gruntach, które przygotowało miasto, które od miasta zostały kupione. W tej chwili starają się o warunki zabudowy, niedługo będą dokumentacje zrobione. To są konkretne rzeczy, które robimy i robić będziemy.
Dziękuję bardzo.
Kolejne pytanie w tej samej rundzie.